Połączyłem trzy wyciągi naraz i wyprztykałem się <clears throat> ze wszystkich karabinków. Została mi tylko pętla i jeden HMS. Co ja pocznę. W sytuacji takiej jak ta możemy założyć stanowisko z samej taśmy. Na jednym z ringów wiążemy sobie krawat. Drugi koniec taśmy przeplatamy przez drugiego ringa. Jedną część U, które nam powstaje w stanowisku, skręcamy w precelka i łączymy to HMS-em w punkt centralny. Minusem tego stanowiska jest bardzo mała czytelność punktu centralnego. Mam auto.